Więc chcecie prawdy o Antarktydzie? Zapnijcie pasy. Oto ona. Przybliżmy obraz Księżyca. Księżyc jest odbiciem Ziemi. Nie tej małej kuli, o której wam mówiono, ale gigantycznej Ziemi. I w jednym z tych kraterów żyjemy. W kraterze Sulpicius Gallus M. Prawdopodobnie nie uwierzycie w ani jedno moje słowo. Ale udowodnię wam to w ciągu najbliższej minuty. Patrzcie na to. Weźmy stopklatkę krateru. Przyciemnijmy obraz. Teraz stwórzmy mapę trójwymiarową. Zobaczcie różnicę w wysokości. Następnie bierzemy oficjalną mapę Antarktydy. Odwracamy w poziomie, trochę obracamy, trochę nachylamy. Nałóżmy ją na mapę trzy D. Cóż, dla mnie to pasuje idealnie, ale dla was, niedowiarków, przyjrzyjmy się temu szczegółowo. Teraz wielu ludzi w to nie uwierzy. Ale jakie są szanse, że biorę dowolny krater na Księżycu, robię jego mapę trzy D, która idealnie pasuje do mapy Antarktydy? Szanse wynoszą zero, chyba że wiesz, co robisz. Jeśli chcecie wiedzieć, jak do tego doszedłem, wyjaśniłem to w moich poprzednich filmach. Szczerze mówiąc, to spostrzeżenie było kompletnym zaskoczeniem również dla mnie, ponieważ myślałem, że Antarktyda nie istnieje. Zatem obie teorie są prawdziwe. Macie lodową ścianę płaskiej Ziemi z biegunem północnym w środku i macie kontynent Antarktydę. Tylko że jest on znacznie większy i nie jest otoczony wodą. Prawdopodobnie nie ma bieguna południowego, ponieważ nie jesteśmy na małej kuli. Teraz poszukam przejścia, aby wydostać się z krateru. Ktoś, kto widział mój film, odpowiedział, że symbol Ziemi w serialu Stargate wyglądał tak. Możecie zobaczyć podobieństwo do Sulpicius Gallus M. Teraz przekażę wam kilka informacji o słupach Heraklesa, ponieważ myślę, że to jest klucz do wydostania się z krateru. Do tego posłużę się Wikipedią. Według relacji Platona zaginione królestwo Atlantydy znajdowało się poza słupami Heraklesa. W efekcie umieszczając je w sferze nieznanego. Tradycja renesansowa mówi, na słupach widniało ostrzeżenie nec plus ultra. Również non plus ultra. Nic dalej poza tym. Służyło to jako ostrzeżenie dla żeglarzy i nawigatorów, by nie płynęli dalej. Więc kiedy psychopaci mówią ci, żebyś nie szedł dalej, możesz być cholernie pewien, że coś tam za tym jest. Gdzie zatem są słupy Heraklesa?
Mówią nam, że słupy Heraklesa znajdują się w Hiszpanii i Maroku. Zbadajmy to. Cóż, wydaje się, że w Maroku mają odpowiedni kąt. W Hiszpanii niektórzy ludzie też o tym wiedzą. Słupy Heraklesa przypominają mi ulubiony temat masonów – filary, Jachin i Boaz. Zatem niszczysz filary, symboliczne zniszczenie bramy. Niestety dla nich to było dokładnie to wydarzenie, które skłoniło mnie do szukania prawdy. Później Hiszpanie zmienili swoje symbole na Plus Ultra. Jest coś więcej. Kolumb odkrył nowy świat. Myślę, że w Nowym Świecie nie chodziło o Ameryki. Nie zdziwiłoby mnie, gdyby Kolumb odkrył przejście na zewnątrz krateru.
Dlaczego to mówię?
Ponieważ kiedy spojrzycie na mapę Antarktydy, znajdziecie miejsce o nazwie Zatoka Heraklesa. Kiedy umieścicie to na nowej mapie, którą zrobiłem, zobaczycie bramę dwóch filarów. Gdy odwrócicie mapę, wyraźnie widać dwa filary i bramę. Innym sposobem na wydostanie się byłoby po prostu przejście przez całą Antarktydę do Nowego Świata. Może nowy porządek świata to nie nowy porządek świata, ale porządek nowego świata. Mała elita, która wie, że istnieje nowy świat dalej poza nami. Tak więc w czasie drugiej wojny światowej wraz z ulepszeniami lotnictwa Amerykanie musieli zobaczyć tę większą Antarktydę. Albo Niemcy, Brytyjczycy, Rosjanie, ale nikt nie mówi ani słowa. Dlaczego? To dlatego, że nie ma Niemców, Brytyjczyków czy Amerykanów. Wszyscy oni są sługami Cesarstwa Rzymskiego. Cesarstwa Rzymskiego, które powoli przekształciło się w Święte Cesarstwo Rzymskie i Watykan. Na szczycie armii stoją Templariusze. Krzyż Templariuszy jest wszędzie. W Anglii, Niemczech, Watykanie, Rosji i tak dalej. Wszystkie elity są członkami zakonu Templariuszy. A w międzyczasie, podczas drugiej wojny światowej, chowają się za swoją neutralnością w swojej kryjówce, Szwajcarii, kwaterze głównej Templariuszy. Z ich skarbem Templariuszy, grabiąc całą Europę wraz ze swoimi ulubionymi przestępcami, niemieckimi nazistami.
Po wojnie naród niemiecki zostaje wyrżnięty, a prawdziwi przestępcy uciekają do U S A i Z S R R, gdzie pracują nad swoim nowym globalnym oszustwem – fałszywym programem kosmicznym. Do U S A wysyłają jednego ze swoich największych przestępców, Wernhera von Brauna. Tam tworzy on NASA, odpowiedzialną za fałszywy układ słoneczny i fałszywe lądowanie na Księżycu. Teraz zakończę tym obrazem. Orzeł Cesarstwa Rzymskiego ląduje na biosferze Ziemi, kraterze na większej Ziemi i przykrywa go akacją, symbolem masonerii. W tle widzicie małą kulę ziemską, fałszywy zamiennik prawdziwej Ziemi. Widzicie również liczbę jedenaście, dwa filary. Manipulują naszą podświadomością. Istnieje słowo na całą tę historię i wcześniej czy później ci ludzie dostaną to, na co zasługują. Dzięki za oglądanie.